Namierzmy no, oczy. Udajesz niewinnego, przepełnionego czystą wodą. Mówisz, bruno mnie nie tyczy. Naprawdę myślisz, że uwierzę? Bawisz się mną jak zabawką. Kujesz serce nożem. Sądzisz, że nie widzę? Ale dość. Odciąłem się teraz od twojej osoby. Uwolniłem się. Te potworze. Jak mogłeś tak mnie ranić? Przestałem zabiegać o twoją uwagę, twoje głupie tłumaczenie mam gdzieś. Umyłem swe ciało z twego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty, czysty. Naprawdę myślałeś, że to będzie wieczne? Sądziłeś, że nie oczyszczę się z twojej trucizny brudu? Czy komentarz przewidziałeś, że odejdę? Na pewno. Było i jest mi lepiej bez tej osoby. Nie muszę ci się bo ty i tak swym podejściem zmazujesz mnie. Manipulujesz kryształowo. Gratuluję, ale dość. Omyłem swe ciało z tego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Założę się, że gdybym chciał tej pomocy, ty byś olał mnie. Oblałeś mnie kwasem łez. Woda bruna postos. Mimo to w przyszlicu wyszłem z niej. Obmyłem się i poczułem się czysty. Jestem czysty. Czysty.